Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a w dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać na temat odwrotnego harmonogramu. Jeżeli oglądałeś materiał na temat Revenge Bedtime Procrastination, to wiesz, jak działa to błędne koło. Ja powtórzę tutaj króciutko i zaraz odniosę się, jak to zablokować, bo osoby ambitne, osoby, które mają bardzo dużo na głowie, chcą być produktywne, bardzo często mają taki problem i często dotyczy to właśnie osób na samodzielnych stanowiskach z nienormowanym czasem pracy, takich jak menedżerowie, handlowcy, e, pracownicy, freelancerzy I T i wiele, wiele innych zawodów, które po prostu muszą sobie zorganizować czas samodzielnie, oraz też właściciele małych biznesów, którzy muszą po prostu sami się zdyscyplinować. No bo problem produktywności dotyczy najczęściej osób po prostu, które same muszą się zdyscyplinować, bo jeżeli twój przełożony i system pracy dyscyplinuje ciebie, no to jaki jest problem z dyscypliną? To chodzi najczęściej o to, że osoba musi sama się zmusić i nic nie musi tak naprawdę, tylko wszystko może, no i wtedy pojawia się problem, bo okazuje się, że skoro mogę wstać później, no to, to co z tym zrobić? To czemu mam wstawać wcześniej, nie? No i na tym polega cała, cała zabawa z produktywnością i najczęściej dotyczy tych osób. Więc te osoby bardzo często nadrabiają swoje zaległości wieczorami i dochodzi do czegoś takiego, że zaczynają mm, próbować nadganiać i dokładać sobie wciąż i wciąż kolejnych i kolejnych obowiązków. W pewnym sensie ten kalendarz zaczyna pękać w szwach. Praca idzie coraz gorzej, no bo po prostu pojawia się brak energii. I te osoby później zabierają sobie kolejne godziny, inwestują kolejne godziny pracy, zamiast pójść na przykład spać, zamiast odpocząć wcześniej i tak dalej. Na następny dzień wstają z gorszą energią i w pewnym sensie ich mózg powoli uczy się, że co by nie zrobili, to i tak będą siedzieć wieczorami, więc zaczynają się rozpraszać w ciągu dnia. Następnie po południu są wkurzeni na to, że mieli nieproduktywny poranek i nieproduktywne przedpołudnie, więc zaczynają nadganiać wszystko, próbować nadganiać, ale jak już wiesz, mają mniej energii, praca już się tak nie klei, więc siedzą do późna, kradną sobie kolejne godziny snu i całe koło się napędza, a oni są sfrustrowani i próbują znowu następny dzień to nadganiać, ale są rozproszeni, mają mało energii i znowu w odwecie za nieproduktywny dzień pracy siedzą do wieczora, po czym znów kradną sobie czas ze snu i całe koło się nakręca, a oni kończą sfrustrowani, czasami z depresją. Odbija się to też na ich zdrowiu, nie tylko psychicznym, ale również fizycznym. Jak to koło przerwać i jak w ogóle, jeżeli nawet nie masz problemu akurat z tym, ale i tak czujesz, że robisz za dużo, to jak z tego wyjść? Zastosujemy tutaj odwrotny harmonogram. Polega on na tym, że najpierw planujesz i nakładasz na swój kalendarz stałe elementy dnia, po to, żeby mieć większą świadomość, ile rzeczywiście masz w ciągu dnia czasu. My bardzo często podchodzimy do planowania w taki sposób, że wydaje nam się po pierwsze, jakby kalendarz był z gumy, po drugie, że mamy dwadzieścia cztery godziny w ciągu dnia, ale jeżeli pracujesz na przykład na etacie, albo w ogóle masz jakiś normowany czas pracy, to wydaje ci się, że na przykład masz osiem godzin, co jest bzdurą, bo w czasie pracy przecież masz przerwy, jesz, Czasami chodzisz do toalety, nie wiem, może palisz papierosy, wychodzisz na papierosy, robisz różne rzeczy, masz spotkania, telefony, załatwiasz prywatne sprawy, scrollujesz Instagrama i masę czasu tracisz na to, więc nie masz ośmiu godzin w ciągu pracy, tak samo jak nie masz dwudziestu czterech godzin w ciągu doby, masz dosłownie kilka godzin na efektywną pracę i kluczem do produktywności jest zrozumienie właśnie tego, a osiągamy to właśnie poprzez zastosowanie odwrotnego harmonogramu. Robi się to tak, szukasz kolejnych i powtarzających się codziennie elementów dnia. Śpisz w jakichś godzinach, masz jakieś obowiązki domowe, robisz zakupy, bierzesz prysznic, dbasz o siebie, może uprawiasz jakiś sport, może chodzisz z psem na spacer, może spędzasz czas z żoną regularnie, codziennie, nie wiem, zbierasz się rano do pracy, relaksujesz się później, robisz różne rzeczy, po prostu transportujesz się czasami z punktu A do punktu B, dojeżdżasz z pracy do pracy i tak dalej. Masz stałe elementy dnia, w których po prostu nie pracujesz i w których nie możesz zrobić nic. Te elementy zapychają ci kalendarz. Jeżeli zlokalizujesz je i naniesiesz na swój harmonogram dnia, to będziesz widział, że masz znacznie mniej czasu niż ci się wydaje. W związku z czym być może będziesz pracował z większą presją, ponieważ będziesz wiedział, że musisz wyrobić się w danych godzinach czasu, ponieważ później go po prostu nie masz. My zbyt optymistycznie podchodzimy czasami do tego, ile czasu w ciągu doby mamy, w związku z czym według prawa Parkinsona, które też już omówiliśmy, rozwlekamy swoje działania, bo wydaje nam się, że możemy je później nadrobić, bo mamy nieograniczoną ilość czasu, co już wiesz, że jest bzdurą. I w związku z tym, jeżeli tylko to wypiszesz i będziesz tego świadomy, to będziesz wiedział, że twoja doba nie ma dwudziestu czterech godzin, a twój dzień pracy nie ma ośmiu. W związku z czym będziesz pracował z większą presją, a ponadto będziesz wiedział, że musisz wyrobić się w tych godzinach, bo inaczej nie będziesz mógł tego nadrobić później. Co zrobimy jeszcze? Zablokujemy sobie w kalendarzu czas na odpoczynek. Jeżeli osoba A pracuje w stałym harmonogramie dnia, czyli ma godziny pracy narzucone na przykład przez kogoś i kończy czas pracy o siedemnastej i wychodzi z tej pracy i nie może nadrobić niczego, czego nie zdążyła zrobić, to jest ok. Na drugi dzień próbuje to nadrobić. Natomiast bardzo często osoby biorą później laptopa do prac- z pracy do domu, czy jeżeli są właśnie na samozatrudnieniu, to siedzą do późna, bo próbują to nadrobić. Gdyby musieli wyrobić się do siedemnastej, być może część zadań po prostu by zrealizowali, bo wiedzieliby, że nie mają fizycznej możliwości, żeby to ogarnąć później. Mieliby większą presję, musieliby wybierać priorytety, przestaliby się tak rozpraszać, bo nie mieliby po prostu na to rozproszenie czasu. I do tego chcemy doprowadzić, stosując odwrotny harmonogram, czyli blokując Ci czas na odpoczynek. Podchodzimy do tego dokładnie tak, jakbyśmy podchodzili do jakiegoś spotkania, które ustalamy w Twoim harmonogramie dnia.
To znaczy blokujesz ten czas na odpoczynek, on jest święty i on jest pewny. Ty masz więc świadomość, że co by się nie działo, to wieczorem ten czas dla ciebie będzie, jest zagwarantowany. W związku z czym nie musisz kraść go sobie w ciągu cza- czasu pracy oraz nie masz czasu się rozpraszać, bo wiesz, że musisz wyrobić się do konkretnej godziny. Metoda odwrotnego harmonogramu jest ciekawym podejściem do planowania i jest bardzo skutecznym, skuteczną metodą, jeżeli chodzi o blokowanie sobie bloków czasu, powtarzających się aktywności oraz bloku czasu na odpoczynek, po to, żeby wycisnąć z tych godzin, które mamy, jeszcze więcej i żeby mieć świadomość, ile tych godzin mamy, ile rzeczywiście mamy czasu, lepiej podchodzić do planowania oraz bardziej efektywnie pracować, wiedząc, nakładając na siebie presję i wiedząc, że po prostu ten czas jest ograniczony i nie ma go nieskończenie wiele, co wpływa również pozytywnie na produktywność, a dzięki temu, że wiemy, że ten czas na odpoczynek jest zagwarantowany, to nie chcemy się rozpraszać, nie mamy czasu się rozpraszać i nie widzimy sensu w rozpraszaniu się ciągle, skoro musimy wyrobić się w danych godzinach, a potem i tak czeka na nas odpoczynek. To był kolejny materiał z serii Codziennie Lepszy trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapę, komentarz i suba, a my widzimy się jutro. Trzymaj się, hej!